Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne wagi. Moi drodzy, czytanie tygodniowe, czytanie na tydzień od 17 do 23 marca. Podglądamy, jakie energie idą do wagi, na co zwrócić szczególną uwagę, na co uważać. I oczywiście tradycyjnie słowem wstępu w pierwszej kolejności witam moich stałych widzów, subskrybentów. Witam również osoby, które są tutaj pierwszy raz. Jeśli Wam się spodoba, będzie mi miło za każdy, nawet najmniejszy ślad Waszej obecności. Dobra, wagi, nie gadamy, zaczynamy, podglądamy główne podstawowe energie tego tygodnia i wskazówki, rady od kart, jak sobie z tymi energiami poradzić. Przypominam oczywiście, że czytanie jest ogólne, bierzcie tylko to, co się zgadza, a całą resztę energii po prostu odrzucajcie. Dobra, waga na ten tydzień, jakie energie, jakie tutaj energetyczne, tak, przyciąganie zadziała i co się zmanifestuje uwagi. Także zaglądamy szybciutko, lecimy. Aura, klimat tego tygodnia, wyzwanie osobiste, też energia, z jaką waga wchodzi w ten tydzień. Praca i finanse. Dobrze, i sprawy miłosne. Okej, waga. Waga, waga, waga. Waga wraca do jakiejś aktywności ewidentnie z główną energią. Dobrze, wagi, słuchajcie. Dosłownie, waga wraca do aktywności. Tak jakby waga stawała na nogi po jakimś okresie, nie wiem, niechęci dosłownie, albo po okresie, kiedy nic się nie działo, albo po okresie, kiedy potrzebowała ciszy, potrzebowała takiej tej izolacji dosłownie i regeneracji. Tutaj dosłownie ktoś odzyskuje siły, siły do życia, siły i chęci do działania, do pracy. Dla mnie ta energia, kochani, jest taką energią ludzi wypoczętych, tak? Ludzi zregenerowanych, takich odświeżonych dosłownie i mentalnie, i psychicznie, i emocjonalnie, i fizycznie również. Więc takim może być tydzień dla Was, kiedy poczujecie taką chęć do życia albo zajdzie konieczność powrotu do jakiejś aktywności. No waga taka, słuchajcie, wypoczęta, waga taka odświeżona, pełna takiego wigoru, albo ten pierwszy moment, kiedy poczujecie w sobie taką chęć do działania, taką rzeźkość, taką gotowość. No ktoś tutaj ewidentnie sobie odpoczął, ktoś tutaj zrobił sobie przerwę i teraz jest ten moment, kiedy trzeba powrócić. Trzeba, albo się nawet chce powrócić do tej aktywności, no lub ten moment, kiedy nie tyle takie poczucie, tylko jest też z zewnątrz, pojawią się takie sytuacje, kiedy warto będzie wrócić do życia. No. Nie wiem, być może jest gdzieś jakaś waga, która no, w ostatnim czasie była troszkę wycofana z życia społecznego, izolowała się, tak nie? Z różnych powodów, bo to mogą być różne, mogą być to zdrowotne, mogą to być osobiste, mogą być to jakieś emocjonalne, ale tutaj nie o to chodzi, jakie to były powody. W każdym razie ten tydzień zapowiada się czasem, kiedy no, pora wyjść, tak, do ludzi, zacząć działać po tej przerwie i mało tego, nadarzą się też okazje, mam wrażenie. Znajdą się powody, żeby zacząć aktywność i dosłownie się udzielać. Także wagi, wyzwanie osobiste dla Was na ten tydzień. Jeśli już czujecie, że wystarczy tego odpoczynku, wystarczy tej regeneracji. To jest idealny moment, żeby zacząć działać, tak, z jednej strony, a z drugiej strony, jeśli pojawią się jakieś okazje, które będą miały szansę wyrwać Was z takiego ogólnego marazmu, bo też bardzo często w czwórce mieczy ja mam pokazanych ludzi, którzy mają taką troszeczkę niechęć, taki marazm, który powoduje, że się zatrzymujemy, tak? I jeśli pojawią się szanse, żeby wreszcie wyjść z tego właśnie chwilowego marazmu, takiej przerwy, no to wykorzystać tę okazję. Jak najbardziej wykorzystać tę okazję. Tylko pamiętajcie tutaj, myślę, że warto tu zaznaczyć, że niech to będzie taki powolny proces, no bo wiadomo, to jak ktoś przez jakiś czas, taki przykład Wam podam, nie używa mięśni, tak, i nagle ich nadwyręży, no to te zakwasy, naciągnięte mięśnie i tak dalej, no niemal murowane, więc na to uważajcie, żeby tak stopniowo wracać do tej aktywności. Ale tu jest waga, która jest taka wypoczęta, zregenerowana. Fajnie, fajnie to wygląda i warto wrócić w powolnym tempie do aktywności. No, także super. Dobra, wagi i właśnie tutaj mam w pracy taką dla Was wskazówkę przede wszystkim, tutaj karty radzą, że nie ma potrzeby, tak, to z jednej strony, się przepracowywać w tym tygodniu, zwłaszcza jeśli ktoś wraca po urlopie albo po jakiejś dłuższej przerwie w pracy, tak, nie ma potrzeby się przepracowywać tak od razu, tak, no bo wiadomo, od nadmiaru pracy to ja często mówię, to można najwyżej garba się nabawić, a po co to komu, po co to komu potrzebne i bardzo, bardzo wyrazisty przekaz. Bierzcie w tym tygodniu po prostu wagi tyle pracy, tyle obowiązków, tyle zleceń, tyle projektów, tyle klientów, tak? Ile rzeczywiście jesteście w stanie wykonać, na ile Wam pozwolą też ograniczenia czasowe, tak? Także tutaj macie wskazówkę. A nawet jeśli, słuchajcie, pojawią się takie sytuacje, taki nadmiar pracy właśnie w pracy, nadmiar obowiązków i tak trudno będzie to udźwignąć, nie? To Wy się nie przejmujcie. Wiecie, jednak tutaj to umiarkowanie pokazuje, żeby się nie przejmować, bo nawet jeśli z czymś nie zdążycie na czas, raczej to nie będzie miało wpływu na Twoją sytuację, droga wago. Raczej Dalej będzie stabilnie, dalej będzie bezpiecznie. Ale mimo wszystko tutaj na spokojnie, nie przeciążajcie się tak od razu, zwłaszcza jeśli jest faktycznie waga, która wraca do jakiejś aktywności, więc uważajcie na to. Lepiej, ja zawsze mówię, lepiej zrobić coś mniej, a dokładnie niż dużo, a byle jak, tak? Niech to będzie wasze hasło bezpieczeństwo. Hasło bezpieczeństwa. Bogusie, <clears throat> być może macie tutaj jakiegoś strzelca, który będzie próbował zwalić na was część swoich obowiązków, tak? I mi się wydaje, że tutaj tak asertywnie warto powiedzieć, nie, dziękuję, ja mam swoje zajęcia, tak? Jeśli macie. I to też nie wpłynie, ta odmowa, wszelkie odmowy, tak? Nie wpłyną negatywnie na waszą sytuację. I też tutaj uważałabym, drogie Wagusi, na wydatki. Tutaj kontrola wydatków. Niech to wszystko będzie tak dobrze zaplanowane, tak? Bo ja zawsze mówię, że zakupy robi się lekko, tak? Ale potem finansowo może być ciężko, więc tutaj wszelkie zakupy, wszelkie wydatki takie finansowe mogą się wymknąć spod kontroli, jeśli nie będziecie mieli planu, tak? Więc tutaj warto ten plan sobie stworzyć, taki no, finansowy plan. Także na to uważajcie. No ale przede wszystkim ja mam wrażenie, drogie wagi, że tu jest przekaz dla tych osób, które wracają, tak? Po jakiejś przerwie do aktywności zawodowej i rada, żeby robić to w takim umiarkowanym tempie, tak? Czyli żeby jednak przyzwyczajać te mięśnie, szare komórki, czym tam pracujecie, do ponownej aktywności. I będzie dobrze. Dobra, Wagusie, lecimy do miłości. <clears throat> No właśnie, i tu macie kolejną taką energię, która mówi zwolnij. Zwolnij, nawet jeśli wracasz do aktywności, nawet jeśli zaczyna się coś wydarzać w Twoim życiu, a tutaj w przypadku miłosnego, zwolnij. Zwolnij tempo, nie trzeba wszystkiego robić na już, na natychmiast, no bo często takie decyzje, które podejmujemy pod wpływem emocji, bardzo często wprowadzają w nasze życie niepotrzebny chaos, tak? Chyba że macie barana zodiakalnego lub strzelca lwa, który w pewnym momencie zwalnia rozwój znajomości, ewentualnie nawet wycofuje się. Wycofuje się, ale jeśli tutaj pojawia się jakiekolwiek wycofanie z czyjejkolwiek strony, czy to z waszej strony wagi, czy ze strony osoby, o którą pytacie, To jest takie troszkę uniknięcie katastrofy, tak? Wycofanie lub spowolnienie rozwoju tej znajomości. I dzięki temu to jest uniknięcie jakiejś katastrofy, która najczęściej pojawia się wtedy, kiedy znajomości idą w takim tempie, takim zawrotnym tempie, tak? Także na to uważajcie. Tutaj dla niektórych, kochani, może się pojawić opóźnienie. Opóźnienie zwłaszcza w jakichś przeprowadzkach, tak? Z jednej strony, a z drugiej strony coś czuję, że chyba tutaj macie radę, żeby nie spieszyć się na przykład z wprowadzaniem się do partnera czy partnerki, tak? Z wyprowadzaniem się. Jeszcze się pospotykajcie po prostu, tak? Jeśli jeszcze się pospotykajcie, nie od razu trzeba się bawić w dom, w mamę i tatę, tak? Tylko jeszcze się pospotykajcie w tym tygodniu przynajmniej, jeśli nawet takie decyzje, nie tyle decyzje, propozycje się pojawią, nie spieszyć się, tak? Zastanowić się, czy wprowadzka, czy wyprowadzka, żeby wspólnie zamieszkać, czy jest dobrym pomysłem. Mhm. Tutaj też wiecie, rozstania i rozwody wszelkiego rodzaju mi się pokazują, tylko wiecie, może jeszcze chwilkę, dajcie sobie jeszcze ten czas, ten tydzień do namysłu, tak? Bo być może tu jakaś zapadnie decyzja też o rozstaniu, która będzie pod wpływem chwili, zaburzy stabilizację, zaburzy wasze życie, potrząśnie dosłownie waszym miłosnym światem, więc poczekajcie, ochłońcie, przemyślcie, tak? Bo być może też tutaj ktoś jest, kto celowo gra na zwłokę, nie? Przeciąga w czasie, na przykład konieczność jakiejś rozmowy dotyczącej czy to rozstania, czy przeprowadzki. Może ktoś jeszcze ma ciągle nadzieję, że może jednak uda się odbudować tą relację, tak? Także... I słuchajcie, ta wieża odwrócona daje możliwość uniknięcia tej takiej, wiecie, miłosnej katastrofy, która najczęściej objawia się w rozwodach, rozstaniach. Więc weźcie to pod uwagę. Weźcie to pod uwagę, jeśli jesteście w takiej sytuacji, bo wiecie, bo często jest tak, że już się rozstajemy, bo teraz się nie możemy dogadać, a z czasem się okazuje, że jednak można dojść do jakiegoś porozumienia i jednak ta wieża mi tu cały czas pokazuje, drogie wagi, oczywiście jeśli to jest do Was przekaz, że jeszcze się wstrzymaj. Jeszcze się wstrzymaj w tym tygodniu z poważnymi decyzjami, zwłaszcza z takimi decyzjami, które mogą być podjęte w takim afekcie emocjonalnym. Na to uważajcie. No. Także i też tu dla singli macie wskazówkę, żeby nie spieszyć się. Tutaj w ogóle w miłości macie hasło bezpieczeństwa, pośpiech jest niewskazany, tak? I single niech się nie spieszą w tym tygodniu, zwłaszcza z wchodzeniem w nowe znajomości. Jeszcze nie ma potrzeby, tak?
Życie pod kontrolą, niech będzie, macie poukładane życie, macie takie życie pod kontrolą i nowa, szybka znajomość może troszkę ten wasz poukładany system życiowy, tak, i miłosny, i emocjonalny nie tyle rozwalić, to lekko zaburzyć, a widzę, że tutaj waga dopiero podnosi się po jakiejś przerwie, być może po przerwie związanej właśnie z jakimś rozstaniem, trzeba było odpocząć, zregenerować te emocje, pogodzić się i takie od razu wchodzenie, wskakiwanie do nowej relacji nie zawsze jest dobrym pomysłem, tak? Także na to zwróćcie uwagę. Także tak, takie zwolnienie, tak? Słuchajcie, powrót do aktywności, tak już podsumowując, uwagi mi się pokazuje, powrót do aktywności, lepsze samopoczucie, chęć do działania, jak najbardziej, okazję do działania, tylko reszta tu energii cały czas wadze podpowiada, wago, ty się z tą aktywnością nie przesadzaj, bo się za szybko zmęczysz, tak? I być może stracisz właśnie ten cały wigor, tą całą chęć, więc jeśli wracasz skądkolwiek, czy to z urlopu, czy to z jakiegoś odpoczynku, czy takiej, wiecie, własnej, nieprzymuszonej ochoty bycia w chwilowej izolacji, jeśli wracasz, czy to do życia zawodowego, czy to do aktywności miłosnej, czy cokolwiek, pamiętaj, wago, rób to w tym tygodniu w odpowiednim, umiarkowanym tempie, nie spiesz się, żeby to wszystko było poukładane, tak, poukładane, ale ruch jest przede wszystkim spokojny, ale jest, chęć jest i okazje są i tego się oczywiście trzymajcie. Dobra, także Wagusie życzę Wam powodzenia, żeby ten powrót, tak, do życia, do aktywności przebiegł prawidłowo przede wszystkim i żeby, jak to się mówi, żeby zrobić sobie rozgrzewkę przed takim już konkretnym, konkretnym ruchem, który mam nadzieję taki pozytywny nastąpi w Waszym życiu. Także życzę powodzenia. Dobrze, Wagusie, jeszcze dla Was anielski kluczyk. Porada, rada, wskazówka od aniołków, poznaj samego siebie. Właśnie, słuchajcie, piękna, bardzo mi się podoba ta wskazówka, ten kluczyk dla Was. Poznaj samego siebie, bo teraz waga, mam wrażenie, wraca właśnie po jakimś okresie izolacji i być może jeszcze do końca nie przysposobiła, tak, tych swoich nowych metod działania, bo często w momencie regeneracji, odpoczynku my musimy nabrać takich nowych, wiecie, <laughs> umiejętności też i te umiejętności, które waga nabrała podczas odpoczynku, podczas przerwy, teraz trzeba będzie dobrze wykorzystać w nowej aktywności, w ponownej aktywności i tak, żeby ich nie zaprzepaścić, żeby wykorzystać je tak, żeby przyniosły takie fajne efekty dla wagi. Także poznajcie samych siebie po tym odpoczynku, poznajcie siebie z innej strony po tym czasie, kiedy potrzebowaliście regeneracji, ale waga to oczywiście zrobi, no bo waga jak to waga, ona <laughs> wie dokładnie, że w każdej chwili szala może się przesunąć.
Na lewo lub na prawo, tak? I pamiętajcie, żeby to wszystko zawsze było zrównoważone i wyważone. No, także wagi, fajnie, fajnie to wygląda, taki pozytywny przekaz. Tylko pamiętajcie, hasło bezpieczeństwa na ten tydzień. Jeśli aktywność, to niech ta aktywność będzie umiarkowana i na spokojnie. Także życzę Wam wszystkim powodzenia na cały ten tydzień, pozytywnej energii. Widzimy się, słyszymy niebawem. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!